No to czas udać się na wyjazd! <laughs> Haha! Czas udać się na wyjazd, kochanie! Mamy do zrobienia 944 km. Jedziemy!
Junge, Junge, warum hast du nichts gelernt? Guck dir den Dieter an, der hat sogar ein Auto. Warum gehst du nicht zu Onkel Werner in die Werkstatt? Der gibt dir ne Festanstellung, wenn du ihn darum bittest. Junge.
Dobra, dobra, dobra. Dosyć tych niemieckich szlagierów. Trzeba włączyć inną nutę.
Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy. Co nam obca moc wydarła, szablą odbierzem. Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy.
No moi drodzy, obiecałem wam wycieczkę zagraniczną. Jesteśmy za granicą kraju, w którym mieszkam na co dzień. Jesteśmy w Polsce. Jakbyście nie zauważyli. A no. I nadal żałuję, że nie mamy kółka z kaczuszką.
Ja jestem górnik z kopalni.
Mamy pierwszy punkt wycieczki, wjeżdżamy do Koszalina. Dzisiaj wjeżdżamy do Koszalina, mamy nadzieję pojechać nad morze po południu, jak pogoda dopisze. Bo na razie się chmurzy. A jutro, moi drodzy, Szczecineczek! Mój ukochany Szczecineczek! Słuchajcie, obiecałem wam nad morze, będzie nad morze. Idziemy nad morze. Zobaczymy wędzoną rybę, może nawet wędzoną rybę zjemy. Taki jest plan. Zobaczymy, jak wyjdzie z wykonaniem. Bo podobno nad morzem teraz ryby są strasznie kosztowne. Z powodu COVID-u po prostu ryby zachorowały na wysokie ceny. Słuchajcie, zapach tej wędzonej ryby jest po prostu przeobłędny. Ale bym jadł. Jesteśmy, słuchajcie, w Unieściu. Idziemy do restauracji, w której jadamy od 3 lat. Jest to restauracja rybaka. Znamy faceta zresztą. Który co rano przywozi świeże ryby, więc powiem wam, że no to jest obłędne żarcie. No i jak do tego roku ceny były całkiem przystępne. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zaraz się dowiemy.
Słuchajcie, żal i smutek serce moje ogarnął, ponieważ okazało się, że coś się stało z panem rybakiem i dzisiaj wszystkie ryby są mrożone. Nie. Nie. Widzicie to, co ja? Widzicie to, co ja? Kapitan Jack Sparrow był murzynem. Wiecie co? Ja jestem człowiekiem gór. Jestem wychowany nad jeziorem. Uwielbiam góry, po prostu pasjami. Ale morze ma w sobie taką magię, że autentycznie miałbym chęć spakować worek marynarski i udać się w jakiś rejs po oceanach, wiecie? Autentyk, to jest prawdziwy autentyk. Uwielbiam góry. Uwielbiam pasjami. Morze nigdy nie było jakąś moją szczególną pasją. Ale ten dźwięk, ten spokój, to powietrze powoduje, że po prostu... Wiecie co, mógłbym się budzić nie na balkonie, ale codziennie mógłbym się budzić z takim widokiem. Patrzcie na to. I wiecie co? I nie trzeba żadnego ruchu kamery ani nic. To może samo pracuje nad tym, żeby to wyglądało zajebiście. Samo dobro kupiliśmy, samo dobro. Słuchajcie, wędzone, świeże ryby to jest coś, czego u nas w Nadrenii nie ma. Wiecie, osobiście jestem zawiedziony tą restauracją. Bo mówię, no do tej pory tam jadaliśmy, zawsze była świeża rybka. A tu nagle taki ząg i tylko mrożona. Ale chwali się to, że nie ukrywali tego, że nie kłamali. Bo mogliby powiedzieć, że świeża i wcisnąć jakiś taki kawałek, żebym się nie poznał, że to jest mrożona. Także no tutaj chwała im za to, że przynajmniej są szczerzy. No co nie zmienia faktu, że no Oni tam zawsze dobre, dobre rybki mieli, dobre frytki mieli, dobre lokalne piwo mieli. Nic to. Mamy pyszną wędzoną rybkę z nadmorza. No, do tej pory ten zapach czuję. No. Wędzone miruna, makrela, halibut. Co tam jeszcze było? Coś jeszcze było. I do tego kasztelan, który nie jest sponsorem tego filmu. I czuję się, jakbym był naprawdę na urlopie. Wypoczywam. Wypoczywam. No a tymczasem widzimy się jutro. Bo słowo się rzekło, kobyłka u płota. Jedziemy do mojego Szczecineczka. Nara.